Modlę się o nowe powołania dla naszej diecezji, aby jak najwięcej młodych ludzi chciało być księżmi w przyszłości.
Modlimy się w intencji powołań do kapłaństwa, aby nasze seminarium duchowne było wypełnione nowymi, świętymi, licznymi powołaniami, duszami, które pragną iść za Chrystusem w tym wzniosłym, pięknym powołaniu.
O, właśnie.
I żeby każdy miał dostęp do sakramentów świętych.
By modlić nowe powołania święte.
Ofiarować ten trud, moją modlitwę w tym czasie za przyszłe i obecne powołania kapłańskie.
Żeby się modlić o nowe powołania liczne i święte.
A jaki jest cel kleryka podczas tej pielgrzymki?
Moim celem jest troska o uświęcenie własne i innych.
Dobrze, to proszę się uśmiechnąć, pomachać. Dziękuję bardzo serdecznie.
Pogoda jest słaba, ale ludzie są wyborni.
Pozdrawiamy! Pozdrawiamy!